Siemano, dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie z tej strony Push Barber. To, że mnie widzicie na tym filmie, to oznacza, że nie wbiliście 30 tysięcy łapek w górę i lubicie mnie oglądać, także
Push Barbie. To, że cię widzą. To, że cię widzą na tym kanale, to jest tylko i wyłącznie fart, bo wbili bardzo dużo łapek w dół i miałeś farta.
nie wbij dużo, stary, nie przesadzaj.
Miałeś farta.
Nie wbij dużo, po prostu widzowie mnie kochają, chcą mnie. Napiszcie w komentarzu, że po prostu lubicie Push Barbera i chcecie, żeby był dalej na kanale.
Ja lubię, ale tylko Push Barbie.
Stary, weź mnie nie puszczaj oczy, bo to jest obrzydliwe, stary.
Twoją damską wersję.
Co ty robisz? Fu! Nie zbliżaj się do mnie! Nie zbliżaj się do mnie, stary!
Dobra, ten chłop ma coś nie tak z garem. W każdym razie witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta i w dzisiejszym odcinku sprankujemy huragana. Wziąłem dla niego super ekstra fajną dupeczkę, która zrobi dla niego nic, ale on dla niej wszystko. <laughs> Przyprowadzimy normalną dziewczynę i będziemy mówić, że huragan będzie musiał robić rzeczy dla tej dziewczyny.
Się starać dla niej, że musi się poświęcić, bo to jest wyjątkowa dziewczyna. Musi się poświęcić, żeby mieć wyjątkową dziewczynę. Musi dla niej zrobić dużo trudnych rzeczy, no i tak będzie miała go w dupie. W sumie jaka dziewczyna by go chciała, no stara brwi nie ma. Jeśli jest jakaś dziewczyna, która chciałaby huragana, napiszcie w komentarzu, że chce huragana jako męża.
Stary, ale to troszeczkę jest chamskie, że tak mówisz, że żadna dziewczyna by go nie chciała.
No a która by go chciała? <laughs> Obrzydliwcu jeden. A to, że jestem gruby, to nie znaczy, że jestem upośledzony. Nie jestem upośledzony. A ja nadrabiam charakterem.
Tak, nadrabiasz charakterem. To ogłoszenie, która by chciała Barbera? Proszę pisać w komentarzach.
Albo do mnie na Instagramie Push Barber.
Nie, nie.
Piszcie, ja odpiszę.
<laughs> Jeżeli jesteś nowy na kanale, taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole, a mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. Dobra, ta laska zaraz przyjedzie, ale muszę Ci powiedzieć, że ta laska jest takie 6,5, może 7 na 10.
Mhm.
Chociaż nie, jak popatrzysz z bliska, to jest tak 6 na 10. W każdym razie Liga Huragana, no to jest troszeczkę inna liga, rozumiesz? Musisz to pomnożyć razy ile? Razy ile byś to pomnożył?
Razy 4. <laughs>
Nie, no tak nie przesadzajmy. Razy 2. Razy 2, no to tak 12 na 10 dla Huragana, czyli będzie idealnie.
No to stary, no dla niego to będzie, nie wiem, no jakby dla niego przyjechała modelka z Dubaju.
Chyba do Dubaju przyjeżdżały modelki.
No ale to taka, która już wraca z Dubaju po kilku gościach, nieważne.
Aha, no to w sumie tak, no to dla niego i tak by była Superliga. Dobra, w każdym razie. Rozumiesz, jaka to jest liga Huragan, tak?
Rozumiem. Stary, on brwi nie ma nawet.
No nie ma brwi, bo mu ogoliłeś, to był twój pomysł i twoje zadanie. No.
<laughs> No to wygląda bez tych brwi.
Chyba nie będzie mu to robić różnicy tak naprawdę. Laska powiedziała, że zagra wszystko, także widzowie. Laska powiedziała, że powie i zrobi wszystko to, co my będziemy jej kazać zrobić, a on będzie zajarany, że po prostu będzie mieć dziewczynę. No troszeczkę takie chamskie, ale przynajmniej damy mu nadzieję, że być może przez chwilę będzie mieć tą dziewczynę. To jest chamskie i nie chamskie, jednocześnie, rozumiesz?
To a może ona się naprawdę w nim zakocha i z nim będzie.
Wyobrażasz sobie? A ty jakbyś się zakochała w nim na serio?
Ty to...
Wyobrażasz, że ona się zakocha w nim na serio?
Byśmy mieli props od widzów.
A wyobrażasz sobie, że na serio zakocha w nim?
Nie.
A ty, Tobi? Czemu mnie liżysz? Dobra, lecimy po laskę, zaraz będzie. Słuchajcie, dzisiaj huragan ma randkę. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko.
Ale że ja?
Ale czy masz przeciwko coś, że huragan ma randkę?
No chłopie, ja już miałem...
Co ma? Co ma huragan?
Randkę ma. Randkę.
A kto by go chciał?
Randka.
Skąd ty to niby wiesz?
I bo ja mu tą randkę załatwiłem, stary. Załatwiłem mu randkę i chcę ją nagrać, no. Chyba wiesz, po co mu załatwiłem tą randkę.
Żeby później mu ją zepsuć.
Ale dobra, ale...
Nie, żeby ją nagrać.
Chcesz zobaczyć jego zachowanie po prostu.
Dobra, ale słuchaj, nie?
Nie, wiem, jakie będzie jego zachowanie, tylko chcę po prostu go wykorzystać trochę.
Kamuś, ale dobra, załatwiliśmy randkę, ale ta dziewczyna wie, z kim będzie miała randkę?
Czy ta dziewczyna będzie, wie?
Tak.
Ona będzie miała takie wrażenia, wiesz, jak nigdy jeszcze pewnie.
Ale z kim powiedziałeś, że niby załatwiłeś randkę? Tak szczerze.
Teoretycznie nie powiedziałem jej, że to będzie randka, tylko że jest mi do czegoś potrzebna. Nie wiem, jak zareaguje.
Ale powiedziała,
Ale aha, to ona myśli, że to jest, że ona jest dla ciebie.
Że ona jest tobie potrzebna. Ona myśli, że ona tobie jest potrzebna.
że zrobi wszystko, więc...
To samo, to samo.
Ale to w sumie, wiesz, no będzie to samo praktycznie jak z tobą, z huraganem, nie?
No tak, bo huragan i ty to prawie w ogóle...
No, żadnej różnicy nie będzie, stary.
Żadnej różnicy nie będzie, tylko wiesz, no.
Jakbyś ty tam się podmienił, to też by nie zauważyła.
Nie, wtedy to już w ogóle to było identyczne.
To już by było... Jeszcze jak on by wszedł, wtedy to już by jak krople wody.
Nie, no to wtedy to...
Ładna, fajna jakaś, chociaż to dziewczyna ładna.
No taka przejdzie. Dla huragana top model. Czym ona się zajmuje? A co, chcesz odbić?
No nie, no bo on ma...
Chcesz odbić huraganowi dziewczynę?
Nie!
Powiedz wprost.
Poczekaj, bo on ma zawód cukiernik ogrodnik, a jaki ona ma zawód?
Człowiek, on nie ma żadnego zawodu. Co ty kłamiesz?
Podobno ma.
On mówił, że jest ginekologiem.
Podobno.
Jest ginekologiem!
Cukiernik, ogrodnik, bez kitu ma.
Ja widziałem certyfikat.
Certyfikat.
No.
Ale nam mówił, że jest ginekologiem, czy ma uprawnienia.
Dobra, nieważne. W każdym razie dziewczyna zaraz przyjedzie i będzie fajnie.
A ile jej zapłaciłeś?
Nic. Jeszcze.
Naprawdę?
On nie.
<laughs> Dobra, dawaj do huragana. O tu śmierdzi! Co tu się stało?
Pączka sobie puściłem.
Stary.
Chodź tu na chwilę. Odejdź, odejdź troszeczkę. Mamy dla ciebie dziewczynę.
Jaką dziewczynę?
No dziewczynę.
Co wy próbujecie mnie swatać?
Nie próbujemy swatać, tylko randkę masz dzisiaj.
Jaką randkę?
No randkę masz.
Żadnych dziewczyn, żadnych randek! Nie, idźcie mi stąd.
Stary, ja tam nie wejdę, tam taki jebie, że...
Stary. Ale jedźmy po tą dziewczynę lepiej.
Nie, dobra, musimy go przekonać, stary.
Huragan!
Dobra, poczekajmy chwilę, może niech się przewietrzy tam, ja tam nie wejdę. Dobra, już tak nie śmierdzi.
Fu, ale dalej śmierdzi. Stary, pół godziny minęło, pół godziny czekaliśmy.
No, ale nie aż tak. Dobra, słuchaj, na pewno nie chcesz tej randki?
No na pewno nie.
Dlaczego?
No nie próbujcie mnie swatać z jakąś dziewczyną.
Ale słuchaj,
Stary.
Wiesz, co ta dziewczyna powiedziała?
Co?
Że jesteś mega, mega, mega ciacho, że najchętniej by cię schrupała. Powiedziała, że jesteś taki przystojniacha, że jak się uśmiechnąłeś na tym zdjęciu, bo pokazywaliśmy jej twoje zdjęcie, to normalnie miała mokro. Stary, jest nagrzana na ciebie jak ja pierdzielę, nie?
No ale ja ciuchów nie mam.
Stary, damy ci ciuchy.
Damy ci ciuchy.
No jak ja wyglądam, tak nie pójdę na randkę.
Damy ci ciuchy, damy ci wszystko.
Zobacz.
Damy ci wszystko, stary.
A ja ci ułożę włosy, parę.
On ci ułoży włosy, a ja ci dam rzeczy, a wiem, co dodałoby ci prestiżu.
No ja wiem, no.
No, łańcuch dredziarza to kosztuje 40 tysięcy, stary.
Tam się działo, huragan?
No co się działo?
No co?
Dupcyli się. Też tak z dziewczyną będę robił?
Że co?
Się dupcy?
Czy ty będziesz?
No. Takie Alvaro, wiesz, jak ona powiedziała.
No jedno, powiedziała, że jesteś Alvaro i Ciacho, no ale... <laughs> A umiesz?
No pewnie.
Jesteś pewny?
Kiedy ostatni raz dupczyłeś?
Szczerze? Nie pamiętam.
Ale umiesz czy nie umiesz?
Bo za dużo, żeby zliczyć.
Tak? Tyle razy?
A kiedy ostatni raz?
O kurwa.
Nie pamięta.
Szczerze? Nie pamiętam. Za dużo ich wszystkich było.
A ile było w życiu? 1000? 2? 2000?
Więcej. Od 14 roku życia. Mam 24.
<laughs> Dobra, dobra.
Ale z 3000 dziewczyn było? Było sobą?
Więcej. Przez tyle lat, od 14 roku do teraz.
Ile było? Ile miałeś?
A ile tygodni było?
5 tysięcy?
Miałem 14, to pierwszy raz, a teraz mam 24.
To ile 5 tysięcy miałeś?
Nie wiem, w przeciągu tych lat ile miałem ich wszystkich. Nie zliczyłbym.
A będzie 5000 czy więcej?
Więcej.
6?
Koło 8.
Sra! Stary, on jest przeświry. Mówi 8000 razy, przecież stary on chyba prawiczkiem jest.
No jest prześwit. Nie, nie jest prawiczkiem.
A, on się chwalił, że na prostytutkach był stary.
Tą na panią lekkiego obyczaju, no stary.
No bania chyba lekkiego obyczaju prostytutka to samo.
No dobra, no w każdym razie, no był, bo mu zapłacili za to.
Stary, gdyby on miał wydupczyć w rok, jeśli przez rok, nie, przez 10 lat z jedną kobietą, codziennie z inną kobietą, to w 10 lat przespałby się z 3650 dziewczynami.
Miałby uprawiać seks z... No.
Czyli on w 10 lat, jak mówi 8000, to musiałby codziennie dwie albo trzy dziewczyny, stary. Dwie, trzy różne dziewczyny, stary. W każdego dnia. Każdego. Ja myślę, że on tyle może przez 10 lat może z dwiema prostytutkami spał.
No dobra, no w każdym razie, no dobra, no wiadomo, że kłamie, tak?
I to przez 5 dni.
Wiadomo, że kłamie, tylko trzeba teraz doprowadzić do sytuacji, w której on się poczuje jak Alvaro. Dawaj, zrobisz mu fryzurę, ubierzemy go.
Nawet stary wieśniaka, zrobię mu tak, nałożę mu stary tyle, że będzie wyglądał tragicznie, no zobaczycie. I mówimy mu, róbmy z niego stary, że będzie wyglądał jak debil, jeszcze bardziej.
Zróbmy z niego takiego wieśniora.
I co, i że ja mam ci teraz łańcuch dać?
No, by było dobrze.
Jeszcze raz mi wejdziesz do pokoju, wypierdolę cię z domu. 10 razy ci mówiłem, żebyś nie wchodził tu, rozumiesz?
No.
Wezmę łańcuch, o tak, to waży 700 gram. Jak ci przypierdolę w głowę, to nie wstaniesz, czaisz to?
Dobra, mordo, nie dramatyzuj.
Weź, fu, w ogóle, kurwa. Mogłem ci, żałuję, że ci rękę podałem, stary. A jak coś się stanie z tym łańcuchem, to nie ręczę za siebie.
Dobrze, daj, nic się nie stanie.
To on odpowiada.
Ma randkę.
I wyjdź stąd. Randkę masz. I dlatego mi wchodzisz do pokoju, tak?
Sorry.
Chciał popatrzeć, jak to się robi.
Tak, ale on mógł wejść, patrz, coś takiego zrobić. I wyjść! A on wbił normalnie do pokoju! Jesteś chory!
Dobrze, on chciał popatrzeć, bo on nie wie, jak to się robi. A dzisiaj ma randkę.
No to może masz jakieś przy okazji dzięki temu dodatkowe...
A tu ty?
A tu nie ma żadnych, stary. Ale może, nie wiem, zyskałeś jakieś nowe umiejętności dzięki temu.
Nie. Więcej w ciągu od wieku od 14 lat do 24 przewinęło się 8000 kobiet.
To bardziej mam doświadczenie niż ty.
Tak.
Brawo ja.
Brawo ty. Brawo ty.
Dobra, dawaj mu ten łańcuch. Ale będzie jazda dzisiaj.
Słuchaj, a jeszcze użyję pasty Push Barbera, puszka, ale oprócz tego ja jej użyję w nadmiernej ilości, żeby użyję 20 razy więcej niż się daje, będzie to wyglądać tragicznie. Więc pamiętajcie, jeśli macie taką puszkę, to nie używajcie jej zbyt dużo.
Dobra, stara bluza, Kament Cruz, no to już wyglądasz jak Alvaro, dobra, weź siadaj.
Antpuszka, puszka.
Siadaj, siadaj, siadaj. Musisz wyglądać zajebiście, nie?
Ty aż tyle tego?
No, muszę wyglądać jak Batman.
Grzebień jest w łazience jak coś.
Ja nie potrzebuję grzebienia, jestem barberem.
Ale dziwnie pachnie to.
Śmierdzi chciał powiedzieć, widzisz?
Śmierdzi, to jest czekolada.
O Boże.
To jest zapach Nutelli.
Co, będziesz dla swojej kobiety dobrze zrobiony?
Zajebiście będzie zrobione.
No i jak wyglądam?
No powiem ci, że kozacko, łańcucha ci brakuje.
Załóż sobie łańcuch.
Ale waży. No jednak może być 40 koła. Mogę?
Nie.
Jak wyglądam?
Pokaż się, huragan. Huragan.
Jak wyglądam?
Kozacko, stary. Wszystkie dupy twoje.
Stary flex na całą dzielnicę, nie?
Taką dzielnicę.
Tak, dobrze ci barber fryzurę ułożył.
No, w Warszawie takiego kozaka.
Nie ma drugiego takiego, nie?
Chyba przebiłeś właśnie Huberta jego dziary na mordzie.
No, przybiłeś mnie tak, że stary już...
Na pewno nie, taką gwiazdę.
Ale no co i ty, takiego celebryty jak ty? Ikonę? Co ty? No teraz z tym łańcuchem to już w ogóle...
Dobra, bo tutaj za dużo sexual tension się robi.
No, dobra, zostawiamy młodych, niech się bawią.
Tutaj w ogóle jesteś stary nie do podrobienia, nie do podrobienia.
Dobrze, zaraz przyjdzie ta dziewczyna.
No.
Jesteś gotowy, mam nadzieję. Wyglądasz naprawdę olśniewająco.
No jestem. No.
Bosko wygląda, co? Schrupałbym cię, jakbym był gejem oczywiście, ale nie jestem. Co ty robisz?
Ci zaraz schrupię ja, jak bombę dostaniesz.
Ale ja powiedziałem, że jakbym był gejem.
A ja nie jestem.
Ale ja powiedziałem, że jakbym był gejem, to bym cię schrupał, ale nie jestem gejem, więc nie schrupię.
Na pewno nie mnie. O, zobacz jaki tu bardzo dobry.
Barber to zawsze jest pyszny. Wiesz, ogólnie to my lubimy. Zajebista ta fryzura jest.
Idę do lustra zobaczyć. Młody normalnie głos. Fura. I komura.
Dobrze ci zrobiłem fryzurę?
O!
Podoba ci się.
No wyjebiście, tak dobrze jeszcze nie było.
No, nie wątpię. <laughs>
Gdzie jest ta esencja?
Stary, nie dotykaj się przy mnie.
Co robisz?
Ale model, co Kamuś?
To chyba był zły pomysł jednak, że ci ją ogarniam, wiesz?
Czemu?
No bo widzę, że się napaliłeś za bardzo.
Prawdziwy Alvaro, nie? W końcu.
Aha, że ty jesteś...
Stary, no ja bym 8000 lasek zrobił, też bym był Alvaro.
A co myślisz?
8001 to będzie.
A co myślisz?
Uuu, <laughs> już widzisz. Wiesz, on powiedział, że 8000 lasek zrobił.
Starszy W 10 lat.
No wiem, ale co myślisz o tej bluzie?
Czyli...
O tej bluzie?
Tak, no.
No, odpowiednia do jego stroju.
No tak.
Pasuje mu.
Lubi się ta kobieta.
Słuchaj, trener, czy ty wiesz, że jeśli on chciał przez 10 lat zrobić 8000 lasek, to on musiałby 3 laski dziennie robić?
A wiesz, że to jest możliwe z jego pędem czasu to jest bardzo możliwe, nie?
2 minuty na jednej.
Pokaż, jak chodzę. Nie pokażę.
<laughs> Dobra.
Pokaż, jak chodzą, jak wychodzą.
Pokaż po 2 minutach.
Idź się schować do... Dobra.
No nie pokażę się.
Pokaż, jak chodzą, pokaż, jak chodzą.
Jak co?
Po 2 minutach ze mną.
No, <laughs> nie wątpię. Dobra, słuchaj, schowaj się do pokoju, przyprowadzimy ci laseczkę.
Ale pójdź jak model.
Nie, tak ode mnie chodzi, od nowa.
Umówiliśmy się z nią w Biedronce, widzicie ją?
To ona patrzy, uśmiecha się, stary. Patrz, uśmiecha się tam, stary, zobacz.
To ta? O.
Tutaj, no.
Dlaczego nie przyszła?
O, już jesteście.
Siemka.
Dobra, no to co? Wybieramy coś dla Adama i jedziemy.
Dla jakiego Adama?
Chyba randka z Adamem miała być.
Nie no, taka trochę zmiana planów mała.
A...
Co ty...
Czemu?
Poczekaj, też mamy przystojnego chłopaka z kanału.
I nowy chłopak na kanale, jest bardzo przystojny.
No, nowy chłopak.
To muszę go poznać, dobra. Ale to i tak musimy coś wybrać dla Adama.
Ale co, jak dla Adama? No, mówię ci, że nie dla Adama.
Nie da.
No to i tak coś wybierzemy.
Dobra, chodź na chwilę, słówko. Stary, ona jest pewna, że ona będzie z Adamem mieć randkę.
Stary. Stary, przecież ona się załamie, przecież ona się popłacze.
Bo ja powiedziałem tam na odpieprz.
Będziesz miał nic będzie.
Ja jej powiedziałem na odpieprz, żeby ją po prostu jakoś...
Ale po co ona jakieś pomidory wybiera dla Adama, bo Adam wega. Ale niech ona mu kupi żubra i dwie parówki, jakieś najtańsze, będzie zadowolony. Dawaj, chodź, pomożemy jej wybrać. Powiem, że on bardzo lubi parówki, ma.
Że Adam lubi, tak?
Że Adam lubi parówki, no.
Ale to nie, to musimy powiedzieć, że to jest ten nowy chłopak, no bez przesady.
Może... No to powiedzmy jej, że jak mu dałem, nazwiemy go. Jak on ma na imię w ogóle?
Nie wiem.
To jak cholera ma na imię?
Nie wiem. Wymyśl, Dominik.
O, Dominik, jakaś.
Carlo Rossi. Nie, wiesz co, on robi troszeczkę tańsze wina, wiesz? Bo ten chłopak ma takie specjalne podniebienie, wiesz?
O!
To za 9 zł mam wziąć?
To ja bym wziął.
To on bardzo lubi. Amarena, co z tego, że kosztuje...
Widzisz, ile to kosztuje?
Co z tego, że kosztuje 4,50?
A on to...
On po prostu lubi dobre wino. Po prostu lubi się napić.
Albo wiśniowa.
Wiśniowa to jest podniebienie jego pieśni po prostu. Na pewno nie te. Zaufaj mi. W tej samej cenie masz po prostu 3-4 wina.
Dwa starszą.
Nie, mi się wydaje, że 3-4. Jedno musi wypić na starcie. I wiesz co, i ty, przydałoby się, żebyś też wypiła jedno, zanim pojedziesz tam w ogóle, wiesz?
Znaczy, czemu ty jej każesz pić tyle tego wina? Czy powiedzieli, że jak wejdziemy do samochodu, żeby pił od razu jedną butelkę na raz.
No stary, jak będzie pijana, to może jej się spodoba.
<laughs> Ja myślę, że 4 butelki nie pomożą, żeby podziałała coś z huraganem.
No, stary, wiesz jak jest po winie. Na drugi dzień budzisz się z laską i coś jest z nią nie tak.
Ale stary, aż tak to nie da się, to jest high level, mordo, high level.
Da się, stary, da się, to przejdzie. Mówię ci, że przejdzie.
Zobacz, <laughs> nie przejdzie, nie ma opcji.
Zanim wejdziesz, no to napij się tej amarenki po prostu, żebyś, no wiesz,
Kawiora.
Zdrówka.
żebyś wiedziała, na co się piszesz.
Ale dużo, dużo. Weź jeszcze raz.
Bo chłopak jest naprawdę przystojny, może cię zamurować po prostu, nie?
Żebyś była bardziej otwarta dla niego.
Wydaje mi się, że jeszcze powinnaś łyczka wziąć.
Jeszcze, myślę, że będę wypite do końca.
Starczy.
Nie, serio, jeszcze łyczka. No i widzisz, grzeczna dziewczynka, jeszcze łyczka weź.
Jeszcze łyżka.
Jeszcze? Ale to jest ohydne.
Uuu. Uuu. No i jeszcze ci trochę zostało.
Ale to wypiła szybko, nie?
Wiesz co, przyda jej się to, myślę.
Poczekaj, teraz niech to ci wejdzie, weź te trzy kolejne, które masz tutaj.
I zacznij pić.
Chłopak jest bardzo przystojny, dlatego nie chcę, żeby cię zmurowało po prostu. Nie chcę, żebyś...
Dawaj, otwieraj drugą.
Nie, może niech nie będzie aż tak pijana, stary. Może niech nie będzie aż tak pijana.
Stary, ja nie wiem, to jedna butelka nie wystarczy chyba.
No to siemanko, to jest mój kawaler.
Kochany.
Kawaler jeszcze jest u góry.
Huragan się jeszcze ogarnia.
Huragan się jeszcze ogarnia?
No.
Co to przychodzi?
On się robi na bóstwo. Na bóstwo się robi.
Ale ogólnie powiem ci, że Huragan wziął lekcję od was dzisiaj.
Ale łańcuch...
<laughs> Zajebistą, także może sobie w końcu poradzi.
Łańcuch mi zabrał, to jest jedna sprawa, ale...
No więc seksoholik już wygląda świetnie.
Kto tu przychodzi w ogóle do nas?
Co?
Jak masz na imię?
Ty, a uderzyła cię ta amarena?
Nie, jeszcze nie, ale poczekam, zobaczymy.
Czekaj!
Wiesz, ona ma rękę wyzerowała?
To pij, pij, dużo pij, na pewno ci na dobre to wyjdzie, będziesz się lepiej czuła, komfortowo.
Tylko lepiej może.
To wyjdzie ci.
Może będzie w końcu przystojny.
Może, ale
A nie widziałaś go jeszcze?
Wchodzi po 20 minutach.
Nie widziałaś go jeszcze?
Kamerzysta, o tobie można powiedzieć to samo.
Taki chłop, równy.
<laughs> Jakbym się napił, to może też bym zmienił tobie zdanie.
Co?
Zamknij pysk.
Co on powiedział?
Będziesz bity, kurwa.
Ej,
Nie. Jeśli go jeszcze nie widziałaś, to żałuj. Serio żałuj tego.
Słuchaj, czeka już na ciebie na dole.
Ja idę jeszcze na dredziarza spytać, jak to się robiło, bo już trochę zapomniało się, nie?
Ale stary, no mówisz, że 8000 lasek.
No wiem, ale trochę wiesz, czasem się zapomina, nie? Takie rzeczy, wiesz, coraz starszy jestem, nie?
O, tym razem zapukałeś.
Mordo, mam takie pytanie niefortunne. Jak to ogółem, bo ja widziałem, jak ty to robisz, nie? Dasz mi jakieś wskazówki, nie?
Nie.
Nie no, musisz mu dać, daj mu jakieś wskazówki.
Co ja mam jej mówić?
Słodkie rzeczy, słodkie rzeczy do ucha. Tak słodkie jak to amareno, które piję.
Musisz szeptać i przy łóżku tak.
No. Dobra.
Przy łóżku musisz się zbliżać do niej i jak najbliżej twoja głowa musi wylądować przy jej twarzy, rozumiesz to?
No.
I tak zaczynasz grę wstępną, a później ją bierzesz, tutaj wiesz, tutaj na dole coś wiesz, tutaj niżej, niżej, niżej i do pokoju.
wiadomo, nie? Dobra. Dzięki, mordo.
Spoko. Wystarczy ci?
Tak.
Wystarczająco ci powiedziałem?
Tak. Spoko jest.
Już sobie poradzisz?
Tak.
Dobra, słuchaj, twój wymarzony chłopak, z którym będziesz miała randkę, właśnie schodzi ze schodów. Huragan, chodź!
Uri! Gdzie?
O ja pierdolę.
Cześć. Młoda.
Na odwagę się napij, na odwagę.
O jak? To jest ta randka?
No to jest ta randka.
Napijemy się?
Nie wiem, czy mogę, bo to jest twój taniec.
Jesteś chory?
Nie no, chodź, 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 chodź na słówko, chodź na słówko.
On chyba też się nie farbował.
Nie no, musisz coś do niego podejść i zagadać. No zobacz, chłopak się załamał.
Wypij jeszcze jedną, dwie butelki, nie jest taki zły.
Ale to miała być inna randka. Ja już bym z wolą wolała randkę.
On się popłakał.
Może? Bo randki ze mną na pewno nie będzie miał. Huragan, mam dla ciebie... Chyba tak masz na imię, tak? Nie?
Do minimum.
Masz. Chociaż to ci pomoże. Albo patrz, patrz, poczekaj. Te włosy takie przylizane. Wiesz, nie mój gust. I jabłko, żebyś miał z kim noc spędzić. Idziemy pić dalej.
Ale to jakaś sugestia jest?
Szczerze?
Co?
Szczerze?
Szczerze co?
No normalnie szok, nie?
Podoba ci się?
Ale co sądzisz, że cię tak potraktowała?
Szczerze?
No.
Jak powietrze.
Szczerze? Podoba ci się?
Ja się stroję, szykuję, żeby jakoś się pokazać normalnie.
Szczerze, podoba ci się ona?
Nie, stary, to nie możesz tak po prostu odpuścić. Stary.
Szczerze?
Nie możesz odpuścić. Przytul ją, przytul ją, przytul ją.
On może odpuścić, ale ty nie możesz. Zapraszam cię na to.
No już ci to zrobić. Zaraz, zaraz, zaraz przyjdę na słówko. Tylko weź poczekaj chwilę. Poczekaj chwilę. No ale, no jak, no masz na kogo czekasz.
Ale czemu mi?
Za Kamuś możesz iść z nią na
Za mało alkoholu, żeby się z tobą przytulać.
Ale czemu? Co? Jak źle wyglądam, czy co?
Ale powiedz mu, bo...
Nie, zajebiście wyglądasz.
Dobrze, chodź na to słówko.
Wiesz, Masz mi za to zapłacić, no co ty, co to ma być?
Co chcesz? Ile chcesz?
2000.
Nie ma opcji.
2000 i lecimy.
Nie ma opcji.
Wypijesz całą
A co z nim zrobisz za 2000? 700 zł.
Nie.
A co z nim zrobisz za 2000?
Nie, na pewno nie to, co myślisz.
Dobrze, 1000 zł za co?
900.
1500.
Nie. Było 1000, było już 1000.
2000.
900.
No jednak jestem jeszcze nie pijana, więc...
Dobrze, może zrobimy tak. 1000 zł i 3 Carlo Rossi.
Boże. 2000 i 2.
Nie, nie ma opcji.
Mówiłeś 1000.
Za dużo.
Ale 2000, no To jeszcze przebiegnę się naokoło z nim.
Ale za co? Nie ma opcji.
2036.
Nie. Ten dom nawet nie jest tyle warty, żeby się z nim przespać, więc nie. 2000 albo wychodzę. Co wy na to?
Chudź się.
Już wolałabym randkę za darmo z Wiolą niż właśnie z tym kimś.
Dobrze.
A z Adamem to bym zrobiła za darmo, no przynajmniej te 2000 co ci
Dobrze.
Właśnie, a gdzie jest Adam?
Dobrze, 1500 zł.
1500.
Nie, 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 nie,
Ja mam film, jeżeli tak to...
1800 i to jest moje ostatnie słowo.
Dobra, stary.
Dobra. Dobra, okej.
No to zajebiście, idziemy pić dalej.
Dobra, niech będzie.
No weź swojego chłopaka na pokój.
Ale z winem?
No dobrze, bierz wino, no jeżeli potrzebujesz do tego wina.
Bo bez? <laughs> Nie da rady.
Ale on coś taki niemowa dzisiaj, co?
To co, idziemy na pokój?
Niemowa.
No idziemy, zapraszam.
8000 lasek przecież miałeś. No tak,
Czekam na pieniążki. Ale ja już muszę pić.
No ja wiem.
Kurwa, chłopie, ty jesteś nienormalny! Weź, wyjdź! Nie na to się umawialiśmy? Halo, halo? Gdzie są moje pieniądze? Najpierw pieniążki.
Jakie pieniądze?
Co, żadne pieniądze, stary.
O co jej chodzi?
Wiesz, taka uroda jak ty trochę kosztuje.
Jakie pieniądze? O czym ona mówi?
Nie żadne pieniądze, po prostu rozmawiamy o kwestii finansowej, ale to dla niej po prostu, bo ona zostaje tutaj na dłużej i to za coś innego po prostu się rozliczam, bo ona pracuje dla mnie.
A to on nie wie.
Bo ona jest moją Nie wie. A co ma wiedzieć?
A co mam wiedzieć? Co, o czym nie wiem?
Że pijemy wino!
Że wypijecie zaraz wino i zaraz będzie fajnie.
<laughs> To nie dla ciebie.
Ty myślisz, że mnie takie winko położy?
Bo ja się fajnie bawię. Ty jeszcze nawet łyka nie zrobiłeś, więc wiesz.
No szczerze? Mnie takie winko nie położy.
Bardzo jak jesteś taki chętny, to wypij czerwone winko.
Dobrze, twoje zdrówko.
Zobaczymy, czy zrobisz to samo, co ja.
Co?
No do dna.
Ona wypiła całe.
Nie wypiję całego, nie ma opcji.
Nie ma opcji.
On nie da rady, jest pizda.
Patrz, usypia, usypia już. <laughs>
Jest pizda, nie? To jest pizda, nie chłop.
O!
No!
Słabiutko, kolego, słabiutko.
Ona całe wypiła.
Dobre, co?
Ona wypiła całe. Dasz radę całe?
Ona wypiła całe!
Podobno tańszy lepszy dla ciebie.
Dasz radę całe czy nie?
700. Całe takie wypiła?
Tak.
Tak, no. Na strzała.
Jeszcze
Dawaj.
Na strzała.
później wypiła.
I jeszcze później, żebym cię mogła zobaczyć znowu. <laughs> O kurde. No.
Dasz radę?
Żebyś mógł spojrzeć w lustro.
Co to za bubel?
Dobrze wejdzie, dobrze będziesz wyglądał.
<laughs> Za grubo.
Szczerze?
Ty mu robiłeś tego irokeza?
Szczerze?
Zajebisty jest!
Czemu ty wylewałeś?
Patrz, co zrobi, patrz, co zrobi!
Wylewał piwa!
Żeby tylko nie pokazać, że wypił to. To pokazuje, że wypił, ale tak naprawdę to wylał i w ogóle się nie napił. I łóżko zarwał.
Moje łóżko.
<laughs> Nawet nie ma na czym leżeć.
Moje łóżko.
Szczerze? To jest jego łóżko.
Patrzcie, jak mu wchodzi, patrzcie. Drugie winko, bo widzę, że jesteś tak pijany, że nawet butów nie potrafisz ściągnąć.
Moje łóżko.
Tak, twoje.
No, moje.
Jest podpisane.
No jest.
Tak samo ja mogę się położyć i powiem...
Moje łóżko.
No.
No.
Dziewczynko.
No, dziewczynko.
Szczerze?
Nawet pić nie potrafisz.
Szczerze?
Gdybyś wypił tyle co ja, to byś wyglądał tak jak ja, a teraz leżysz i nawet butów nie potrafisz ściągnąć.
Opuść. Ty robisz wypad. Ty robisz wypad.
Dobrze, spokojnie wyjdę.
A ja zostaję.
Ty, droga pani.
O nie.
Robi wypad.
Czekaj, wino wezmę, bo bez wina...
No masz te wino.
Bez wina się nie da.
Robisz wypad. Do widzenia. Narta.
Wino wezmę.
Masz tu wino. Ja sobie Renię wezmę Ręczkowską i sobie poradzę.
Nie sądzę, bo nawet ręka ci nie wystarczy. Ale dobra. Idę sama.
Co tu się wydarzyło?
Ja pierdolę.
Ale co, ja nie zapłacę za to, ja ci nie zapłacę za to!
Nie masz wyjścia.
No jak ty miałeś z nim randkę mieć? On cię wywalił z pokoju, bo go wyzywałaś cały czas.
Nie dam ci spokoju, dopóki mi nie zapłacisz. Nie wyjdę z tego domu.
Nie zapłacę. Dobra,
Stary, daj jej stówę i niech spierdala. <laughs>